Dzień dobry, szalomi, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście jestem znajomykrolika, a to jest nowy, cotygodniowy mini-maraton z Total War'a. Mini-maraton, który w sumie to wy wybraliście, bo na Discordzie naszym znajomi znajomego była ankieta, gdzie to wy głosowaliście, jaki kolejny Total War powinien być ogrywany. Wygrała Attila pod Endsieg Bizancjum, a właściwie próba uratowania upadającego Bizancjum. Drugie miejsce zajął Shogun, tam naprawdę była walka o kilka głosów. Było do wyboru Attila pod Endsieg Bizancjum albo Shogun 2 tym krajem, to jest chyba Czoso KB? Pod tych łuczników mieliśmy zagrać. No ale wygrała Attila, więc witamy w Attilli. Oczywiście na modyfikacji 1212, no bo w sumie podstawki Attili się nie da grać. Na wstępie łapek w górę, soczysty komentarz, zapraszam na Discordzika, Patronite'a, Twitch streama oraz drugi kanał Znajomy Zajączka. Gramy oczywiście na spolszczeniu do tej modyfikacji, bo jest całkiem w pytkę zrobione. A, i jeszcze na wstępie warto wspomnieć, że to jest odcinek o godzinie 12, o godzinie 15 będzie drugi odcineczek i o godzinie 18 będzie trzeci odcineczek, jak to cotygodniowy mini-maraton z Total Warów. Dobrze, przechodząc do właściwej części kampanii, wielka kampania, wczesna kampania, nie wiem, kiedy się doczekamy tej później kampanii, ale ta wczesna kampania jest czadowa, znaczy... Wiecie, ta modyfikacja jest spoko, jest naprawdę fajnie zrobiona, tylko problem jest, że to jest Attila, nie? Więc pewne rzeczy Attilowe to jest... Czekaj, Cesarstwo Ancickie to są bandyty, HW na nich. Przebrzydłe krzyżaki, krzyżowcy, którzy nam zniszczyli i złupili Konstantynopol. To jest nasz pierwszy wróg! Obiecuję wam, że każdy krzyżak, który spadnie nam w ręce, no, na pal nabity będzie. My gramy jako Cesarstwo Nicejskie. Z tego, co się orientuję, potem będziemy mieli możliwość odtworzenia Bizancjum Cesarstwem Nicejskim. My jesteśmy tym, co tu pozostanie. Nawet Konstantynopola nie mamy, rozumiecie? Prawdziwy Bazyleus Rzymian. Jak widzicie, spolszczenie będzie zrobione. Populacja tak, przypominam, że na tej modyfikacji 1212 jest dużo, dużo więcej mechaniczek. Jest mechanika populacji, to jeszcze na kategorię populacji, chłopi, chciałem powiedzieć Rzymianie. No Rzymianie też, ci inni. Szlachta i tak dalej, jest dużo, dużo mechaniczek. My chyba graliśmy tutaj Anglikami? Chyba Anglikami graliśmy, nie? Chyba my coś tutaj Anglikami świrowaliśmy i pamiętam, że całkiem spoko, szybko wszystko <laughs> zmasakrowaliśmy. Dobra, krótkie wprowadzenie. No, Krzyżacy przybili, złupili nam Konstantynopol, założyli własne państewka, my jesteśmy wciśnięci między tych krzyżaków, tu chyba jest sułtanat Rumu. Tam zbuntował się ten Trapezon, więc totalny Krieg dookoła, a Wenecja wszystkie wysepki podjumała, jak to przebrzydła Wenecja. A właśnie, to Wenecja finansowała tą krucjatę, ją też zniszczymy, wszystkich zniszczymy. Prawdziwy Bazyleus, rzucaj przeciwko nim oszczepy i strzały, aby wiedzieli, że walczą z potomkami Greków i Rzymian. Renesans hellenistyczny plus 25 do bogactwa z budynków kulturowych, okej, będziemy kulturkę budować. Imperialna ciągłość plus 1 do autorytetu dla wszystkich postaci i do doświadczenia dla werbowanych agentów.
Z tego co kojarzę, to rozwój postaci był tutaj dość ubogi, w sensie te perki, jakie dawało się generałom, to było też dość takie mało rozbudowane. Zobaczymy, czy od tego czasu coś się zmieniło. Zachowane tradycje komnenowskie, to jest chyba do tej pierwszej dynastii? Znaczy nie, nie pierwszej dynastii, do tej którejś z dynastii Bizancjum. Prezent do doświadczenia minus 10 do kosztów utrzymania jednostek zawodowych. Intryga sądu bizantyjskiego, minus 1 do lojalności dla wszystkich postaci. Jezus, i ta muzyczka z Medievala 2. Taki Medieval 3. O Jezus. No cóż pięknego by było. Zagramy na poziomie wysokim. Myślę, że będzie spoko, tylko to, co chciałem zrobić, nie wiem, czemu się nie wczytało postać, ale spoko. Poziom pomocy, weź mi to wyłącz. Weź mi to wyłącz, koniecznie. I może być wybrane. Dobra, to co, rozpoczynamy kampanię. O panie, filmik wprowadzający. Ej, to jest dla Bizancjum zrobione. Graliśmy Anglikami, nie było takiego filmiku chyba, nie? O, kuń jedzie. Na pustyni. Drugi kuń, dwa kunie na pustyni. Trzy kunie. Okej, cała horda kuniów widzę, że jedzie. Ej, filmik wprowadzający dla Bizancjum zrobili, nice. I muzyczka z Roma 1.
We are the mere shadow of an empire that once ruled it all, left behind in the dust as the world around us moves on and forgets our civilized ways.
O Jezus.
The legacy we built crumbles before us as our homeland is conquered by the lords of the West.
Przebrzydłe krzyżaki. Tutaj widzę jakieś HR-owe żbiczki, których trzeba zniszczyć. Wszystko zniszczymy, łącznie z tym przebrzydłym papieżem. Rzym wróci do Bizancjum. Obiecuję wam to.
While our capital is ransacked by crusaders, the Turks close in from the east.
No, z jednej strony krzyżaki, z drugiej Turcy.
We are threatened on all sides, yet there is still hope, for we are Romans.
Endsieg totalny, no. Podoba mi się. Trzeba było legendarny poziom trudności wrzucić jeszcze. Endsieg 1212. <laughs> Nice.
We are a proud people with victory and triumph running through our veins. We are resilient, having overcome greater challenges in the past.
O Jezus, ile trebuszy!
We are the remnants of the greatest empire the world has ever seen.
Ile trebuszy tam było! Dajcie mi te trebusze! Zając lubi trebusze. Ziut, ziut!
And we will fight with the strength of our ancestors to take back what is rightfully ours.
Czekajcie, my będziemy musieli zmasakrować własny Konstantynopol, jeżeli chcemy go odbić. Cholipka. O, posąg Brutusa.
We are destined to restore our mighty empire and rule the world once more.
Pięknie. <laughs> O, te, Koloseum, to my do Rzymu wkroczyliśmy. Essa. Zmęczenie wojen, tak, to są różne mechaniczki. W większości już zdążyłem zapomnieć, a drugiej połowy w ogóle się nie nauczyliśmy, jak graliśmy jako Anglia. Tak, pamiętam, graliśmy Anglia i tam mieliśmy możliwość w ogóle zostania cesarzem HRE, bo jest mechaniczka pod HRE, ale mega przyjemnie gra się Anglikami, w sensie tak. Francja jest rozbita i sobie masakrujesz tam biedną Francję. Dobra, ale wracajmy do naszego pięknego bizantyjskiego Endzigu. Jak widzicie, nie mamy Konstantynopola, jesteśmy wciśnięci w zachód Azji Mniejszej. O, widzę, że Rodos się ostało. Myślałem, że wszystkie wysepki już trafiły pod panowanie tych przeklętych kupców z Wenecji. Spokojnie, Wenecję też zatopimy, posypiemy solą i żaden delfin tam już nigdy nie wpłynie. Hehe. Dobrze, zacznijmy od tego, że mamy... Nasza stolica jest w Nicei. No tak, no w sumie jesteśmy cesarstwem nicejskim. Zobaczmy, jak wygląda dyplomacja. My powinniśmy mieć tutaj trochę wojen. Naszym sojusznikiem jest Bułgaria. O, to ciekawe. Okej, dobrze wiedzieć, fajnie, że Bułgaria. Przez większość czasu Bizancjum i Bułgaria tam się kąsali, ale widać, że w dobie upadku to wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. O właśnie, mówiłem, że cesarstwo Trapezuntu to jest ta zbuntowana prowincja, no i cesarstwo łacińskie, czyli pokłosie tej czwartej krucjaty hatwu bandyckiej. My handlujemy z sułtanatem Seldżuków, my nie powinniśmy się nienawidzić. Nawet pakt o nieagresji mamy z nimi! Jacie, panie Kajkusie? Naszym cesarzem jest Teodoros. Piękny czepek. Ej, to dobrze, ej, bo ja myślałem, że my będziemy musieli od razu walczyć też z sułtanatem Rumu. Ej, podoba mi się to. Dobra, spróbujmy na start może pohandlować z kimś, bo handeli zawsze fajne.
I will be a patient audience for your speech.
O, no i cyk, Cylicja.
I accept.
Jerozolima, o. Jerozolima też była w ankiecie i właśnie się wahałem, czy nie chcemy zagrać Jerozolimą.
Co odrzucona? Halo, panie Hughesie! Proszę handeli, handeli. Czy nie chcemy Jerozolimą zagrać, czy łaciński, czy Bizancjum?
For my people's part, welcome.
Ale Endsieg Bizancjum wydawał się bardziej czadowy.
We do not ask much, merely a contribution.
Mam ci 1500. Okej, dobra.
Very well.
Okej. Okej, to chyba już nie pohandlujemy. Spróbujmy jeszcze, nie wiem, nie, ci jesteście do podbicia, bo to też są zbuntowane prowincje. Cesarstwo Łacińskie, Królestwo Tesalonik, Księstwo Achai i Despotat Epiru. To wszystko należy do nas. A, i Cesarstwo Trapezuntu. I w ogóle Seldżukowie, Cylicja, Jerozolima, Abbasydzi, państwo Kościele, Wenecja, to wszystko jest Rzym. To wszystko jest Rzym. Właśnie, a propos Rzymu, my powinniśmy mieć w decyzjach odtworzenie Imperium Bizantyjskiego. Nie wiem, czy mamy możliwość odtworzenia Rzymu. Potrzebuję Konstantynopola, żeby to zrobić. Okej, noted. Potrzebuję Konstantynopola. No i Konstantynopol jest bez garnizonu. Można by spróbować. Ale tak, jak pójdziemy do Konstantynopola, to... Oj, my mamy w ogóle obitą armię. Czemu ta armia jest obita? To mi się troszeczkę nie podoba. To mi się troszeczkę nie podoba, bo to jest ta armia pięści ojca. Jak ona się nazywa?
We hunger for battle.
Sprawiedliwi zdobywcy. O Jezus. Zmieniłem nazwę na bardziej lorową. Pierwszy Legion Brutus. Piękna nazwa. Co możemy tu zrekrutować? Aha, widzę, że jakaś milicja. Super. <laughs> Super milicja. Peltaści to jest lekcy piersi łucznicy, włócznicy. Super jednostki, super.
Come, fight with us.
Rekrutuj mi tych łuczników. Attila polega głównie na kawalerii.
At your command.
O, tu widzę jakaś bardziej czadowa armia. Miecze Sprawiedliwości. O Jezus, obrzydliwe te nazwy. Dobra, Legion drugi upadek. O, i tu lepszą piechotę możemy, i kawalerię możemy zrekrutować. Zrekrutuję jedną jazdę szturmową.
Come, fight with us.
Ona się aż dwie tury robi. Nie, to nie mamy dwóch tur. Bo to są konni łucznicy, nie? Jazda harcownicza. Czy oni są oszczepami rzucają? Nie, oni oszczepami rzucają. Nie, to gówniane. W sensie słabe. To zrób... No, wy też dwie tury się rekrutuje.
Sign up, lads, for a good and glorious life.
Wszystko się tutaj dwie tury rekrutuje. No co za skandal. Dobra, to zrób tych harcowników.
It is a great and glorious thing to serve.
Myślę, że na krzyżowców się przyda. I to całość naszej armii, jakie posiadamy, tak? Tak, dobra, wy się zrekrutujcie. W następnej turze spróbujemy uderzyć na Kikizosis. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Możemy coś rozbudować właśnie, bo tutaj 1212 modyfikacja wprowadza całkiem nowy, bardziej rozbudowany i dla mnie lepszy system budowy niż te kafelki w Attili, co były 4. I mogłeś zbudować. Możemy zameczek rozbudować. Spoko. Ta osada wydaje się naturalnie dobrym tym zamkiem do obrony, bo są zamki miasta, nie? Czekajcie, zaraz zobaczymy. Bo to jest miasto... Tak, są zamki miasta. No zamki z definicji obronne tutaj ewentualnie na Sułtana Rumu jak najbardziej się przyda. Aha, i te całe pieniążki poszły. Okej, okej. Technologie. Drzewko technologii chyba nic się nie zmieniło z ostatniego czasu, jak graliśmy, nie? Gdzieś tu powinno być w technologii...
Technologii, o właśnie to, że można wyższy poziom budować miast, wzrost populacji, koszt budynków minus 5, 10 tur, od razu możemy zacząć się badać. 20 tur na technologie wojskowe? Okej, noted. Noted. Zasięg ruchu na mapie kampanii. A, to jest na flotę, okej, to nie, to na razie nie chcemy. Coś jeszcze powinniśmy zrobić w pierwszej turze. To jest nasza dynastia. I widzę, że nie posiadamy małżonki i posiadamy jedynie 3 córki. To troszeczkę komplikuje sprawę, bo naszym dziedzicem jest nasz brat Aleksy. Jesteśmy Teodorysem. Powinniśmy sobie jak najszybciej znaleźć małżonkę. Powinno się przydać. Powinno się zdecydowanie przydać. Znalezienie małżonki dla Teodorysa, bo wiecie, on dowodzi armią. Proszę bardzo, on dowodzi tą armią. I jakby coś mu się stało, stałoby się naszemu braciszkowi. Znaczy tych braciszków jeszcze sporo mamy. Ale oni wszyscy są niezaręczeni, nie? Okej, noted. O, właśnie, zapomniałem wyznaczyć zarządcę prowincji. Dobra, myślę, że po kolei możemy ich powrzucać. Oni wszyscy mają beznadziejne perki, tylko ten ma boost do podatków, a ten ma do dochodów z kultury. Także powrzucaj tych na dwa miasta, a tych to w sumie bez większego znaczenia jako zarządcy. Cyk, cyk, cyk i na Rodos? Halo? Nie mogę? Nie mogę. Okej, teraz edykty. Właśnie, co to były za edykty? Ład publiczny minus 50 za niepokoje, minus 3 do religii państwowej, beznadziejny, doświadczenie jednostek milicji, trening morale. Okej, to nawet spoko, jakbyśmy chcieli gdzieś rekrutować, no ale to się jedną turę wprowadza, my musimy od razu rekrutować. Właśnie, możliwości werbunkowe plus 2, okej, to też spoko. Bogactwo z handlu, koszt werbunku, oddziałów jazdy, rozwój plus 3, ej, mega fajne. Wysokość podatków plus 33%, ład publiczny minus 5, a takie średnie. A na tej modyfikacji w ogóle jest problem z ładem publicznym, bo potrzeba jednego slota na budyneczek, który daje ci jakieś szczątkowe zadowolenie, a jest milion mechanik, które daje ci debuffy do zadowolenia, także okej, fajnie, fajnie. Koszty utrzymania każdy region prowincji, wysokość podatków, ład publiczny. Okej, to jest plus 4 do zadowolenia w razie czego. Dobra, to w tych osadach, takich, które na razie nic nie będą robić, odpal, rozwój, tak, rozwój. Tu można by ewentualnie dać możliwości werbunkowe plus 2, bo z Nicei będziemy rekrutować. Chociaż kurde, tu można lepsze jednostki rekrutować. Ale nas nie stać, one dwie tury się robią. Jakby co w nic. Chociaż czy my będziemy więcej rekrutować? Możliwe. Dobra, zostaw te możliwości werbunkowe armii plus 2. Dobra, możemy skończyć turę? Możemy skończyć turę. Aha, znajmy końca tury.
Szlachecki ożenek. Nasz cesarz Teodoros. Ten człowiek nie rozdzieli ma już zostało zawarte. Teodoros bierze ślub. Okej, fajnie, fajnie. Kto jest twoim wybranką? Uuu, Shalom. Julien jakaś. Julien. Potrzebujemy syna, dziedzica. To są... Chyba się nie da zrobić, żeby córka dziedziczyła, nie? Chyba nie da rady. No w razie czego jest Aleksy. W sumie Aleksy też powinien znaleźć małżonkę. Jeżeli jest potencjalnym dziedzicem, to powinien mieć małżonkę. I widzę, że w Konstantynopolu pojawiła się armia. Okej, teraz tak. Czy my możemy tą naszą malutką armią... Myślę, że możemy spróbować zaatakować. Mamy beznadziejny dochód, nie możemy czekać. Bo te nasze osady de facto ledwo pokrywają koszt wydatków. Mamy na armię i resztę. Musimy atakować. Fajnie jakby... Bo czekaj, czy to nasz sojusznik Bułgaria też walczy z krzyżakami? Z krzyżowcami? Tak, też walczy z Cesarstwem Łacińskim. Okej. Kogo wy jeszcze macie na wrogu? Aha, tylko nas. Macie dwa protektoraty. Henry. Wybuchowy toleruje wyznawców innych religii. <laughs> No to tak średnio, jak na krzyżaka przystało, żeby tolerował innych wyznawców innych religii. Myślę, to jest dużo. Co to jest? To jest zamek? Jaki to jest garnizon? Jedna mangonela. Okej, plus armia 15. Mocno pobijane te jednostki. Moglibyśmy turę czekać, ale czekamy, to oni się wzmacniają. Dobra, nie ma co czekać. Atakujemy. Poślij tą armię. Rozpocznij oblężenie. Mhm. I doślemy was jako posiłki. I musimy w następnej turze atakować. Zdecydowanie. To nie będzie łatwa bitwa. Ale cała ta kampania nie będzie łatwa. Dobra, skończmy turę. Gorzej jak ta armia teraz poleci. Ale nie, cała powinna się chyba obronić, nie? Tu jest jakiś garnizon. <laughs> Jakiś garnizon jest, powinniśmy się obronić. Nie wiem, czy oni w jedną turę mogą do tego Kizykos podejść. Dobra, skończ turę. Okej, jak się okazało, mogą w ciągu jednej tury podejść, dlatego my się cofniemy. Okej, wy zaatakujecie tą armię, ta armia też się cofnie. Jeżeli będą chcieli nas ścigać, to rozbijemy ich. Ej, oni zostawili pusty Konstantynopol. Oni zostawili pusty Konstantynopol! Kandydat na żonę, tak, Aleksy, Eudoksja, ta wybranka wydaje się odpowiednia. Czy przeznaczony jej mąż pogodzi się z twoją decyzją? Poślub jej postacie. No tak, no to chcieliśmy. Żebyście mieli małżonki swoje, okej. Ej, w ogóle mieliśmy dwóch synów, ale oni chyba kaput. Nie żyje, nie żyje. Żyje, nie żyje. Trochę niedobrze. Ej, bo wy ściągnęliście całą armię, nie? Ta armia schowała się w porcie, a ta stoi w mieście. Też myślałem, czy nie zablokować miasta i nie zaatakować tej armii, ale dobra, oni schowali się. Czy my dojdziemy do Konstantynopola? Dojdziemy do Konstantynopola.
Once.
Czy my chcemy go atakować?
Ready for battle.
Szturmować go nie możemy. Jedną turę byśmy musieli oblegać. Dobra, spróbujemy. Ty, żbiczku.
Ready for orders.
Wejdź na naszą prowincję.
Make haste, men.
Dostaniesz piechotę, jeżeli mamy to szturmować.
On the move.
Piechotę. Dobra, powiedzmy, że tylko piechotę.
March. Ready for battle.
Pójdziesz to oblegać.
None will escape.
Okej. Rozpocznij oblężenie.
Besieging settlement. At your command.
I tobą też chyba podejdziemy, nie?
On the move.
Oni nas nie złapią. Mogą zaoblegać Niceę, ale będziemy mieli turę przewagi, potem będziemy mogli wrócić. Znaczy mogą też wrócić do Konstantynopola, ale już nie wejdą do samego miasta, bo my zaczęliśmy oblężenie. Ej, jest chyba dobrze. Oczywiście osady mają minusowe zadowolenie. Rodos to w ogóle. Czemu Rodos jest takie niezadowolone? Podatki, poziom wyzwania, różnice religijne, budynki. Doki handlowe, aha. Doki handlowe generują brud i -2 do ładu publicznego. No i co mam zrobić? Pola. Okej, żarcie 143. Ej, to w następnej turze może być szturm na Konstantynopol. Zobaczymy, co zrobią krzyżaki. Ale pięknie. Ej, serio liczyłem, że będziemy na razie pozbędziemy się tej osady na zachodzie od Nicei. Dobra, wy wrócicie do Konstantynopola. Pytanie, czy wy będziecie brali udział w szturmie, w sensie w oblężeniu. Powiedziano wojnę Republika Wenecja, Królestwo Chorwacji, okej.
To victory!
Oni biorą udział. Troszeczkę niedobrze.
Let them cower like kennel dogs!
Troszeczkę bardzo niedobrze. No na razie się kręcimy w kółko z nimi. <laughs> Masakra przez te cieśniny. Jakbym mógł z nimi walczyć w polu, to bym z tymi dwoma armiami z chęcią zawalczył, ale że my nie możemy z nimi na razie stoczyć bitwy w polu, bo uciekają. Dobra, mam plan i to sprytny. Czy możemy zwerbować jakichś najemników za te 1500? Możemy zwerbować średnią piechotę. O, spoko. I to się przyda. I to powinno nam wystarczyć. Główna armia niech oblega Konstantynopol, a ta boczna niech rozpocznie oblężenie Kizikos.
None will escape!
Okej. Musimy jedną turę i tak poczekać.
Besieging the settlement!
Akurat większość tej armii to są strzelcy, bo to są łucznicy, to są lekcy harcownicy, to jest ciężka jazda i to są jazda harcownicza. Jednostki kompletnie nie nadające się do szturmu. Ale okej. Chodzi o to, że oni nie mogą jednocześnie, bo prawdopodobnie w następnej turze zaatakują nas z Konstantynopola i my się cofniemy. Ale wtedy nie zdążą już tutaj i my cofniemy tą armię. Dobra, skończ turę. To może się udać. 300 IQ zagranie, rozumiecie? 300 IQ zagranie. Szkoda, że tych cieśnin nie da się zablokować. Tak jak w Europku. Staniesz flotą i nie przejdziesz. Aha, chyba że oni podzielą armię. No tego nie przewidziałem. <laughs> Tego nie przewidziałem. Wycofajmy się.
Sit engage!
Nie w tą stronę się, dzbanie, wycofałeś. Bardzo nie w tą stronę się wycofałeś.
Finding shelter.
Czekaj, czy ty zostawiłeś Konstantynopol pusty?
Okej. Nie wiem, musiała Bułgaria ich zaatakować, ale... Okej. W takim wypadku to my sobie staniemy tutaj.
At your command. Advance.
Weźmiemy tą armię, klikniemy Konstantynopol i w następnym odcinku zrobimy szturm na Konstantynopol.
Laying siege to the settlement!
I myślałem, że to będzie gigantyczna, wielka bitwa, a tak to będziemy walczyli tylko z garnizonem Konstantynopola. Okej, mi się podoba, mi się bardzo podoba. Także co, łapę w górę, soczysty komentarz. W następnym odcinku widzimy się w Konstantynopolu. Niech syndykalizm będzie z wami. Cześć.